Głos nadziei na każdy dzień. Osiołek, na którym nikt wcześniej nie jeździł. Przyprowadzili ośle do Jezusa i włożyli na nie szaty swoje, a on usiadł na nim. Ewangelia Marka, rozdział jedenasty, werset siódmy. Tam, gdzie się wychowałem, w Etiopii, osły były popularnymi zwierzętami. Częstym widokiem były karawany złożone z kilku osłów obładowanych drewnem opałowym czy węglem, prowadzone na targ. Czasami widywało się dorosłych jadących na ośle, ze stopami sięgającymi niemal do ziemi. Te niewielkie i łagodne zwierzęta mierzą ponad dziewięćdziesiąt centymetrów w kłębie. Jednak są też takie osły, które rozmiarami dorastają niemal do postaci niewielkiego konia i mogą mierzyć prawie sto trzydzieści centymetrów w kłębie. Dzięki wielkim uszom osły doskonale słyszą skradające się drapieżniki. Dodatkowo duże uszy pomagają im radzić sobie ze schładzaniem organizmu w gorącym klimacie, gdy żyją dziko. Osły muszą mieć bardzo dobry układ trawienny, jako że potrafią zjeść i stawić niemal wszystko, a przy tym przez długi czas zadowalają się niewielką ilością wody. Są więc bardzo wytrzymałe w trudnych warunkach, gdy nie jest łatwo zdobyć pożywienie i wodę. Wszystkie osły mają na grzbiecie ciemniejszą pręgę. Niektóre mają też podobną pręgę biegnącą w poprzek przez łopatki, co wygląda, jakby były oznaczone znakiem krzyża. W porównaniu z resztą ciała mają jaśniejszy nos, obwódki wokół oczu, wyściółkę uszu i podbrzusze. W dawnych czasach posiadanie osła było oznaką zamożności. Jednak w czasach Chrystusa zwierzęta te były raczej używane przez uboższą klasę społeczeństwa. Przed narodzeniem Jezusa Maria przyjechała do Betlejem na osiołku. Jako dziecko Jezus także zapewne jeździł nieraz na ośle, a więc triumfalny wjazd do Jerozolimy na takim zwierzęciu nie był dla niego zupełnie nowym doświadczeniem. Fakt, iż wybrał młodego osła, sugeruje, że Mesjasz przybywał w pokoju. Wojownicy wyruszali do bitwy, dosiadając bojowych rumaków. Choć Żydzi modlili się o wojowniczego i zwycięskiego Zbawiciela na białym koniu, Jezus ustanowił innego rodzaju królestwo. Jego triumfalny wjazd do miasta na osiołku symbolizował łagodność, skromność, uniżenie i pokojowe nastawienie.
Choć wydaje się, że osły nic sobie z tego nie robią, jakimże zaszczytem dla nich jest fakt, iż dwa z nich zostały wybrane, by na swoim grzbiecie nieść Stwórcę świata w dwóch doniosłych dziejowych momentach tuż przed jego narodzeniem, a następnie podczas jego triumfalnego wjazdu do Jerozolimy, krótko przed jego ukrzyżowaniem. Panie, nawet gdy jestem wyśmiewany i wyszydzany za to, że wierzę w Ciebie, pragnę nieść Twoją miłość w moim sercu i Twoje słowo w moich ustach, wiodąc łagodne i spokojne życie dla Ciebie. David A. Steen.